Witam Was, drodzy oazowicze. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. To kolejny piątek, kiedy nie możemy spotkać się w naszych wspólnotach, w naszych parafiach. Przeżywamy ten czas, w którym rodzi się wielka tęsknota za Eucharystią przeżywaną w kościołach naszych parafialnych. Tęsknota też za naszymi wspólnotami, w których się formujemy, za spotkaniami w kręgach. Dla nas wszystkich jest to trudny czas doświadczenia. Tydzień temu wieczorem, kiedy wszedłem na internet, na Facebooka, brakowało mi tych relacji, które wrzucacie ze swoich spotkań. Zawsze jest to jakaś forma kontaktu, forma zobaczenia, co dzieje się w waszych wspólnotach. Wierzę również, że ten czas jest takim czasem szansy na modlitwę, na słowo, na dobrą książkę. Chyba każdy z nas narzeka w życiu, że nie mamy czasu. Nie mamy czasu na to, by pomodlić się, by rozważyć słowo, by coś dobrego poczytać. Może właśnie teraz w Wielkim Poście Pan Bóg daje nam taki czas zatrzymania. Czas, który mamy dobrze wykorzystać. Bardzo dziękuję Wam za to, że łączymy się na wspólnej modlitwie o godzinie dziewiętnastej na namiocie spotkania. Dziękuję wszystkim kapłanom, którzy poświęcają czas, wprowadzają do tego przeżywania namiotu spotkania. Niech to będzie dla nas wszystkich czas właśnie jedności, czas łączenia się. Ja co piątek odprawiam Eucharystię w intencji całego ruchu Światło-Życie naszej archidiecezji. Chcę Was też, moi drodzy, zachęcić do tego, byście znaleźli czas i w tych dniach sięgnęli do adhortacji papieża Franciszka Christus Vivit. Jest to piękne słowo, które papież kieruje do całego Kościoła. Może właśnie te dni są też szansą, by sięgnąć do nauczania Ojca Świętego. Chcę Was też prosić o modlitwę. O modlitwę za to, co przed nami, bo wiele w tym wszystkim niepewności. Nie wiemy, kiedy ta sytuacja się skończy, co nas tak naprawdę czeka. Ale możemy razem modlić się i prosić Pana, by ten czas był dla nas wszystkich czasem zbawienia. Byśmy później, kiedy wrócimy do naszych wspólnot, byśmy jeszcze bardziej docenili to, jak wielką wartością jest wspólnota. A ta tęsknota, która rodzi się w nas za Eucharystią, niech pozwoli nam jeszcze piękniej, jeszcze głębiej przeżywać to spotkanie z Jezusem. Dużo dobrego Wam życzę, dużo sił. Łączę się z Wami na modlitwie. Niech błogosławi Was Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.